Tak, no to lecimy. Konkretny przekaz dla biznesu i inwestorów, poproszę.
Hm?
Nagrywamy.
Biznes w naszym regionie rośnie jak te roślinki. Warto dodać, że przy udziale funduszy europejskich.
Cześć! Cześć! O nie, nie możecie tutaj filmować. Pracujemy nad patentem, musicie wyjść. Pa!
Tutaj przebiegają europejskie szlaki handlowe. Pole golfowe. Wy, inwestorzy, lubicie to, co? Pociągi i tramwaje produkujemy tu na miejscu, a potem eksportujemy je na cały świat. Inwestuj w Kujawsko-Pomorskiem. Dobrze ci radzę.
Dzięki funduszom europejskim rozwijamy gospodarkę na Kujawach i Pomorzu.
Jak zdobyć dotację na rozwój firmy, wyjechać na misję za granicę bądź nawiązać współpracę z dużą firmą z regionu? Tego wszystkiego dowiedzieli się przedsiębiorcy, którzy wzięli udział w spotkaniu zorganizowanym przez Izbę Przemysłowo-Handlową w Toruniu. Prelegentami byli przedstawiciele najważniejszych toruńskich i regionalnych instytucji otoczenia biznesu. Firmy z regionu z dotacji zewnętrznych na rozwój swojej działalności korzystają już od kilku lat. Wciąż jednak spotkania, podczas których prezentowane są obecne możliwości pozyskiwania środków europejskich, są niezwykle istotne i cieszą się dużą popularnością.
Zdecydowanie są potrzebne, o tym świadczy frekwencja na dzisiejszym spotkaniu. Gdybyśmy mieli większe możliwości sali, moglibyśmy zrobić wydarzenie na trzysta osób, a mamy prawie sto osób zgłoszonych, także widać, że przedsiębiorcy szukają środków. One są już trudniejsze do zdobycia, nie są tak, tak łatwe jak kiedyś, więc ta wiedza jest potrzebna. No i nasza organizacja no, przyjęła na siebie taką rolę, żeby tłumaczyć, w jaki sposób docierać do tych środków.
Podczas kolejnego spotkania w Izbie Przemysłowo-Handlowej mowa była o realizowanych projektach, ofercie pożyczek, poręczeń i różnego rodzaju grantów.
Dowiedzieli się, jak pozyskać środki na rozwój eksportu, na misje, na targi, jak wejść w ogóle na nowe rynki. Pożyczki, poręczenia, czyli środki zwrotne, ale z oprocentowaniem korzystniejszym. No i się dzisiaj też koncentrujemy na naszym autorskim projekcie Akcelerator Biznesu.
Projekt Regionalny Akcelerator Biznesu ma ułatwić transfer towarów, usług i technologii od małych i średnich przedsiębiorstw do dużych firm.
Chcemy połączyć duże i średnie przedsiębiorstwa z naszego województwa, z województwa kujawsko-pomorskiego. Nazywamy je w projekcie odbiorcami technologii, z mikro, małymi i średnimi przedsiębiorstwami, również z naszego województwa, które mogą zostać dostawcami towarów, usług, podwykonawcami dla tych dużych przedsiębiorstw. Chcemy wypełnić taką lukę istniejącą na rynku w rozwoju właśnie dla M S P. I te M S P, które mają zostać dostawcami a, usług, towarów czy, czy, czy podwykonawcami dla odbiorców technologii, mogą uzyskać grant na to przygotowanie się do współpracy z odbiorcami technologii właśnie w projekcie Akcelerator.
Zainwestowanie w nowoczesną technologię, która ułatwi nawiązanie intratnej współpracy, bardzo często jest kosztowne i ryzykowne. W związku z tym niewiele przedsiębiorców decyduje się na taki krok. Ten program ma to zmienić.
Projekt się dzieli na dwa etapy. Pierwszy etap to jest tak zwany program akceleracyjny i to jest ten czas, w którym właśnie przedstawiciele odbiorców technologii, czyli tych naszych dużych i średnich przedsiębiorstw, mogą poznać się z M S P. My będziemy dobierać te M S P, e, w zależności od potrzeb tych naszych odbiorców technologii. I pierwsze sześć miesięcy realizacji projektu to jest właśnie program akceleracyjny, czyli na, czas na spotkania, warsztaty, na poznawanie się, na zainicjowanie współpracy. A, e, dalej po zakończeniu programu akceleracyjnego te nasze mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, które zakończą właśnie program akceleracyjny, będą mogły złożyć wniosek o przyznanie grantu. Ten grant wynosi do czterystu tysięcy złotych netto, osiemdziesiąt procent dofinansowania, a więc ten przedsiębiorca M S P ubiegający się o grant będzie musiał włożyć dwadzieścia procent środków własnych, żeby dołożyć do, do, do pełnej kwoty, bo może wydać pię-, pięćset tysięcy złotych na, na przygotowanie się do, do bycia, mm, do bycia współpracownikiem tego odbiorcy technologii. A, no i potem <clears throat> ten jest etap realizacji grantu. Przez dziewięć miesięcy jest czas na to, żeby, żeby kupować środki trwałe, wartości niematerialne i prawne, żeby się przygotować do współpracy z dużymi i średnimi przedsiębiorstwami.
Obecnie duży nacisk kładzie się na ekspansję rynków zagranicznych, czemu służyć ma Fundusz Eksportowy. Projekt realizowany przez Toruńską Agencję Rozwoju Regionalnego. Ten również zaprezentowano na spotkaniu z przedsiębiorcami.
Można dostać dofinansowanie do wyjazdów na targi. Jest to siedemdziesiąt tysięcy złotych. Można również uzyskać strategię, która będzie przedstawiać wszystkie możliwe kierunki dla firmy, które może, może występować, na których może się znaleźć. I również można skorzystać z misji organizowanych przez Toruńską Agencję i tutaj są, jest siedemdziesiąt procent dofinansowania i my organizujemy wszystkie tutaj sprawy logistyczne.
Z nowym projektem dla przedsiębiorców startuje także Toruńskie Centrum Wsparcia Biznesu.
Udało nam się pozyskać Finansowanie zewnętrzne, czyli dotację unijną na ten projekt w wysokości miliona siedmiuset tysięcy złotych. Projekt jest skierowany rzeczywiście dla M Ś P, ma na celu promocję ich towarów i usług, a także rozszerzanie kontaktów międzynarodowych poprzez udział w targach, misjach biznesowych czy wydarzeniach gospodarczych.
Dla przedsiębiorców to nie tylko możliwość pozyskania nowej wiedzy, ale także szansa nawiązania kontaktów i wymiany doświadczeń.
Są to spotkania, które nie tylko niosą nam wiedzę, ale niosą też integrację wśród nas, wśród przedsiębiorców, które pozwalają też poznawać nasze biznesy wzajemnie, no i łączyć tą siatkę przedsiębiorców różnego rodzaju i różnych branż.
W spotkaniu udział wzięło ponad stu przedstawicieli sektora mikro, małych i średnich przedsiębiorstw z regionu.